Rozdział ósmy. Próżność ukarana. Pewnego wieczora w końcu kwietnia Maryla powracała z posiedzenia szwalni. Świadomość, że zima wreszcie minęła, wzbudziła w niej uczucie zadowolenia i nadzieję, jakie wiosna zwykła wywoływać zarówno w duszach ludzi starych i smutnych, jak i młodych i wesołych. Maryla nie dorosła do analizowania swych myśli i uczuć. Wyobrażała sobie prawdopodobnie, iż myśli jedynie o szwalni, kasie misjonarzy i nowym dywanie dla zakrystii. Tymczasem poza tymi rozmyślaniami ukrywało się rozkoszne poczucie różowiących się pól, rozpalających się w bladej purpurze mgieł zachodzącego słońca, wysokich, ostro zakończonych cieniów sosen padających na łąki po drugiej stronie stawu, nieruchomych topoli o ciemnoczerwonych, nabrzmiewających pąkach, wokoło zwierciadlanej tafli jeziora leśnego, bezustannego budzenia się światła i silnie pulsującego życia pod szarą powłoką ziemi. Wiosna szła, a powolny krok Maryli stawał się coraz lżejszy i szybszy pod wpływem głębokiej, wiośnianej radości. Wzrok starej panny spoczął z miłością na zielonym wzgórzu, przezierającym poprzez młode liście drzew i odbijającym w swych oknach światło słoneczne w niezliczonej ilości świetlanych blasków. Przyspieszając kroku po wilgotnej alei, Maryla dumała, jak miła jest świadomość, że powraca do domu, do wesoło trzaskającego na kominku ognia i porównywała to uczucie z wrażeniem chłodnej pustki, jaką dawnymi laty, wracając z posiedzeń szwalni przed przybyciem Ani, zastawała na tym zielonym wzgórzu. To też nic dziwnego, że gdy weszła do kuchni i nie zastała tam śladu ognia ani też swojej wychowanki, uczuła się zirytowana i rozczarowana. Poleciła Ani punktualne przygotowanie herbaty na piątą, a tymczasem sama będzie zmuszona szybko przebrać się i przygotować wieczerzę, zanim Mateusz powróci z pola od orki. Rozmówię się z panną Anną, gdy powróci, mówiła Maryla gniewnie, łupiąc siekierką drzewo z większą energią niż należało. Ot, i Mateusz już powrócił i cierpliwie czeka w kącie, a ona wyskakuje pewno z Dianą, pisze powieści, deklamuje dialogi lub inne bzdurstwa i ani myśli o godzinie i o swych obowiązkach. Trzeba będzie raz na zawsze skończyć z tym wszystkim. Mało mnie to obchodzi, że pani Alan twierdzi, iż Ania jest najsłodszą i najzdolniejszą z dziewcząt, jakie zna. Niechaj sobie będzie słodka i zdolna, lecz w głowie roi jej się od głupstw i nigdy nie można z góry przewidzieć, na jaki szalony pomysł wpadnie. Ledwie zapomnisz o jednym jej wybryku, już gotów jest drugi.
Ale masz tobie! Toć w tej chwili powtarzam mniej więcej słowa Małgorzaty Linde, która rozmawiając ze mną po dzisiejszym posiedzeniu w ten sposób krytykowała Anię. Rada byłam, że pani Alan broniła naszej małej, gdyż jestem pewna, iż w przeciwnym razie ja sama byłabym zbyt ostro odpowiedziała Małgorzacie, bez względu na obecność innych. Ania ma wiele wad i daleka jestem od przeczenia temu. Przecież ja ją wychowuję, nie zaś Małgorzata Linde, która potrafiłaby znaleźć wady w samym Archaniele Gabrielu, gdyby tak mieszkał w Avonlea. Ach, lecz bądź co bądź, skoro poleciłam Ani zająć się przygotowaniem wieczerzy, nie powinna była wyjść po południu z domu. Wprawdzie muszę przyznać, że pomimo wszystkich jej wad nigdy dotąd nie bywała nieposłuszna lub nieobowiązkowa i smuci mnie bardzo, że się to dziś zdarzyło. Zapewne tak jest, rzekł Mateusz, który cierpliwy i rozsądny, lecz przede wszystkim głodny, uważał za najodpowiedniejsze nie powstrzymywać Maryli od gderania. Doświadczenie nauczyło go, że siostra krząta się o wiele szybciej, jeżeli nie przeszkadzać jej w podobnej chwili przeciwnymi argumentami. Czy aby nie sądzisz jej zbyt pośpiesznie, Marylu? Rzekł powoli. Nie nazywaj jej nieobowiązkową, o ile nie jesteś pewna jej winy. Być może, iż wszystko da się jeszcze wytłumaczyć. Ania potrafi wyjaśnić tę sprawę. Nie ma jej w domu, pomimo że kazałam jej pozostać, odrzekła ostro Maryla. Sądzę, że trudno jej będzie się z tego wytłumaczyć. Z góry wiedziałam, iż ty będziesz jej bronił, Mateuszu. Szczęściem ja ją wychowuję, nie ty. Noc już zapadła, gdy wieczerza była gotowa, ale nie widać było małej winowajczyni, która powinna była pędzić już przez kładkę i wzdłuż alei zakochanych ze świadomością niespełnionych obowiązków. Maryla kwaśna zmyła i pochowała naczynia stołowe. Następnie, potrzebując świecy do piwnicy, udała się na facjatkę, aby wziąć lichtarz stojący zazwyczaj na stoliku Ani. Zapaliwszy świecę, nagle zauważyła dziewczynkę leżącą na łóżku z głową ukrytą w poduszkach. — A to co znowu? — zawołała zdumiona. — Czyś ty spała, Aniu? — Nie, brzmiała przytłumiona odpowiedź. — Coś ty więc chora? — spytała Maryla, zaniepokojona, zbliżając się do łóżka. Ania głębiej jeszcze zakryła się w poduszki, jakby pragnęła na zawsze ukryć się przed oczami śmiertelników.
Nie, ale kochana Marylu, proszę odejść i nie spoglądać na mnie. Jestem pogrążona w otchłani rozpaczy i nic mnie nie obchodzi, kto jest prymusem w klasie, ani kto pisze najlepsze wypracowania, lub też kto śpiewać będzie w chórze szkoły niedzielnej. Podobne drobiazgi nie mają obecnie dla mnie najmniejszego znaczenia, bo nie sądzę, bym kiedykolwiek mogła się ludziom pokazać. Kariera moja skończona. Proszę nie patrzeć na mnie, niech Maryla odejdzie. Czy to słyszane rzeczy? Wykrzyknęła Maryla coraz bardziej zdziwiona. Cóż to się dzieje, Aniu? Cóżeś ty uczyniła? Wstań natychmiast i odpowiedz. Natychmiast. Powtarzam, a teraz mów, co się stało. Ania zsunęła się z łóżka zrozpaczona, lecz posłuszna. Proszę spojrzeć na moje włosy, Marylu, szepnęła. Maryla uniosła świecę i badawczo rzuciła okiem na włosy Ani, ciężką masę opadającą na jej ramiona. W istocie miały one dziwny wygląd. Cóżeś ty zrobiła ze swymi włosami, Aniu? Spytała. Toć one są zielone. Zielone dałyby się nazwać, gdyby to był jakiś możliwy kolor. Ten dziwaczny, brzydki, brązowo-zielony odcień, tu i ówdzie przetykany pasmami przyrodzonej rudej barwy, podnoszącej jeszcze bardziej wstrętne wrażenie. Nigdy w życiu Maryla nie widziała czegoś tak szkaradnego jak włosy Ani w owej chwili. Tak, są zielone, jęknęła Ania. Myślałam, że nie ma nic równie brzydkiego jak rude włosy, lecz teraz widzę, że dziesięć razy gorzej jest mieć zielone. Ach, Maryla, nie może sobie wyobrazić, jak bezgranicznie jestem nieszczęśliwa. Nie pojmuję, co się stało, lecz mam nadzieję, że się dowiem, rzekła Maryla. Pójdź ze mną do kuchni, tutaj jest mi zbyt chłodno i opowiedz, coś ty znowu urządziła. Już od pewnego czasu oczekiwałam jakiegoś niezwykłego wydarzenia. Dwa miesiące minęły od ostatniej awantury, więc byłam pewna, że ten spokój nie może dłużej trwać. No i cóż takiego zrobiłaś ze swymi włosami? Ufarbowałam je. Ufarbowałaś? U- ufarbowałaś włosy? Aniu, czyś ty nie wiedziała, że to czyn bardzo naganny? Owszem, wiedziałam, że to niewłaściwe, przyznała Ania, ale pomyślałam sobie, iż warto raczej popełnić coś trochę niewłaściwego, aby się wreszcie pozbyć czerwonych włosów. Obliczyłam wszystko, Marylu, i postanowiłam być niezmiernie staranną pod innymi względami, aby w ten sposób wyrównać błąd.
Co prawda, rzekła Maryla ironicznie, gdybym się zdecydowała ufarbować włosy, ufarbowałabym je przynajmniej na jakiś ludzki kolor. Nie uczyniłabym ich zielonymi. Ależ ja nie miałam zupełnie zamiaru ufarbować ich na zielono, broniła się Ania ze łzami w oczach. Jeśli postąpiłam niesłusznie, pragnęłam przynajmniej osiągnąć tym sposobem jakąś korzyść. On mnie zapewniał, że włosy moje uzyskają wspaniałą kruczą barwę. Twierdził tak z największą stanowczością. Jakże mogłam wątpić o prawdzie słów jego, Marylu? Wiem dobrze, jak to boli, gdy nie ufają naszym słowom. I pani Alan powiada, że nie należy nigdy wątpić o czyjejś uczciwości, jeśli nie ma na to dowodów. Teraz mam już dowód. Zielone włosy to dowód wystarczający dla każdego. Przed tym nie miałam go i wierzyłam ślepo jego zdaniu. Czyjemu zdaniu? Kto ci o tym powiedział? Handlarz wędrowny, który tu był po południu. Kupiłam tę farbę od niego. Ależ, Aniu, ile razy prosiłam cię, byś nigdy nie pozwoliła żadnemu z tych Włochów wejść do domu. Nie lubię, gdy się tu włóczą. O, ja go też wcale nie wpuściłam do mieszkania. Pamiętałam o zakazie Maryli i wyszłam starannie zamknąwszy drzwi. Wszystkie drobiazgi oglądałam na schodach. Zresztą nie był to wcale Włoch, lecz Niemiec. Miał olbrzymie pudło pełne bardzo ciekawych przedmiotów i opowiadał mi, że ciężko pracuje, by zarobić na sprowadzenie swojej żony i dzieci z Niemiec. Mówił o tym z takim przejęciem, że wzruszył moje serce. Pragnęłam kupić coś, aby mu pomóc w tak ważnej sprawie. Nagle spostrzegłam ową buteleczkę z farbą do włosów. Handlarz solennie zapewnił mnie, że farba ta zabarwi każde włosy na kruczy czarny kolor, który się nigdy nie zmyje. W mgnieniu oka ujrzałam się w obramowaniu kruczoczarnych włosów i pokusa stała się nieprzezwyciężona. Tylko niestety cena buteleczki była siedemdziesiąt pięć centów, ja zaś z moich oszczędności za kurczątka posiadałam jedynie pięćdziesiąt. Zdaje mi się, że handlarz miał bardzo dobre serce, gdyż rzekł, że dla mnie sprzeda ją za pięćdziesiąt, co znaczy tyle, jakby ją darował. Kupiłam więc i gdy odszedł, pobiegłam na górę i natarłam włosy starą szczotką wedle przepisu. Zużyłam całą buteleczkę, lecz kiedy ujrzałam straszny kolor, jakiego nabrały moje włosy, żałowałam szczerze, iż tak nagannie postąpiłam i martwiłam się od tej chwili bezustannie.
Mam nadzieję, że ci to posłuży za przestrogę, rzekła Maryla surowo, i wskaże, dokąd cię próżność może zawieść. Bóg raczy wiedzieć, co z tobą obecnie począć. Przypuszczam, że przede wszystkim należy włosy bardzo starannie zmyć, tylko nie wiem, czy to się na coś przyda. Stosownie do tej rady Ania zmyła włosy, szorując je bardzo silnie mydłem i wodą, lecz daremne były wszelkie wysiłki. Zielona farba nie dawała się zupełnie zetrzeć, tak samo jak naturalny rudy kolor włosów. Jakkolwiek uczciwość wędrownego handlarza mogła podlegać kwestii, pod jednym względem wyrzekł prawdę. Farba nie do zmycia. Co ja pocznę, Marylu? Pytała Ania, zalewając się łzami. Nie potrafię przeżyć tego. Niezawodnie uległy już zapomnieniu moje poprzednie pomyłki, jak ciasto z kroplami walerianowymi, spojenie winem Diany i gwałtowne uniesienie się wobec pani Linde. Lecz tego nie zapomniano by nigdy. Powiedzą, że nie jestem godna szacunku. Ach, jakże Józia Pej będzie się śmiała. Marylu, nie mogłabym spojrzeć w oczy Józi. Jestem najnieszczęśliwszym dziewczęciem na wyspie księcia Edwarda. Rozpacz Ani trwała cały tydzień. Przez ten czas nie wychodziła wcale z domu i codziennie szorowała włosy. Diana była jedyną osobą wtajemniczoną w tę nieszczęśliwą historię. Rozumie się, że solennie przyrzekła nie mówić o tym nikomu i widocznie dotrzymała obietnicy. Przy końcu tygodnia Maryla rzekła stanowczo. Nie ma rady, Aniu. Jest to trwała farba nie do wywabienia. Włosy trzeba ściąć. Nic nie pomoże. Nie zechcesz chyba wyjść tak na ulicę. Usteczka Ani zadrgały, lecz zrozumiała, że Maryla ma słuszność. Z rozpaczy pełnym westchnieniem udała się po nożyczki. Proszę, Marylu, utnijmy je natychmiast i będzie skończone. Ach, czuję, że mam zranione serce. Jest to takie nieromantyczne zmartwienie. Bohaterki powieści tracą włosy podczas chorób gorączkowych lub sprzedają je, aby pieniądze poświęcić na jakiś dobry uczynek. Jestem pewna, że w podobnym wypadku nie bolałabym nad ich utratą ani w połowie tak jak w tej chwili. Nie ma żadnej pociechy dla kogoś, kto ścina włosy dlatego, że je ufarbował na wstrętnie brzydki kolor, czy nie? Będę też płakała bezustannie podczas tej okropnej operacji. Jest to taka tragiczna przeprawa.
I w istocie Ania dotrzymała słowa, po czym, wróciwszy na górę do swego pokoiku i przejrzawszy się w lusterku, popadła w niemą rozpacz. Maryla bardzo skrupulatnie wypełniła swe zadanie, gdyż okazała się konieczność ścięcia włosów aż do skóry. Rezultat wypadł nie bardzo do twarzy, jeżeli użyjemy najłagodniejszego wyrażenia. Ania szybko odwróciła lusterko od ściany. Nigdy już, nigdy nie zajrzę do lusterka, zanim mi włosy nie odrosną. Wybuchnęła rozpaczliwie. Lecz już po chwili odwróciła lusterko od ściany. Owszem, będę, będę się przeglądała. Niechaj to będzie karą za próżność. Ilekroć wejdę do mego pokoiku, przejrzę się, by zobaczyć, jak jestem brzydka. Nigdy nie sądziłam, że jestem próżną co do moich włosów. Teraz jednak przekonałam się, że tak było, bo chociaż rude były długie, niezmiernie gęste i wijące się. Przypuszczam, że w najbliższej przyszłości wydarzy się jakiś wypadek i mojemu nosowi. Ogolona głowa Ani wywołała duże zdumienie w szkole, lecz ku pewnemu uspokojeniu dziewczynki nikt się nie domyślił istotnej przyczyny tego faktu. Pozostała ona tajemnicą nawet dla Józi Pei, która nie omieszkała jednak oświadczyć Ani, że wygląda jak prawdziwe straszydło na wróble. Nic nie odrzekłam, kiedy mi to Józia powiedziała. Zwierzała się tegoż wieczora Ania Maryli, która po silnej migrenie leżała na kanapie. Uważałam to za część kary, jaką powinnam cierpliwie znosić. Ciężko mi było usłyszeć, że jestem podobna do straszydła na wróble i już, już miałam coś odrzec, ale nie uczyniłam tego. Cisnęłam jej tylko pogardliwe spojrzenie, a potem wybaczyłam. Człowiek czuje się szlachetniejszym, gdy przebacza innym, czy nie? Mam zamiar w przyszłości wytężyć całą moją energię w celu uszlachetnienia się i nigdy nie usiłować stać się piękną. Bez wątpienia lepiej jest być dobrą. Wiem o tym. Lecz nieraz jakże trudno uczynić coś dobrego, nawet gdy wiemy, że obowiązkiem naszym jest tak postąpić. Z pewnością będę się starała zostać dobrą, taką jaką jest Maryla, pani Alan, panna Stacy i wyrosnę wam na chlubę. Diana powiada, że kiedy włosy moje zaczną odrastać, powinnam opasać głowę czarną aksamitką z kokardką u boku. Pewna jest, że będzie mi bardzo do twarzy, ale czy ja nie mówię zbyt wiele, Marylu? Może to źle wpływa na ból głowy? Lepiej mi jest teraz. Po południu strasznie mi głowa dokuczała. Te migreny stają się coraz cięższe. Będę musiała poradzić się lekarza. Co się tyczy twojej paplaniny, nie przeszkadza mi ona obecnie. Przywykłam do niej, Aniu, rzekła z uśmiechem Maryla. Znaczyło to, że lubi jej się przysłuchiwać.
Zapraszam do subskrypcji kanału Nasze Czytanie kropka p l.